Kim jest Renji Abarai? Gdzie się wychował? Kiedy poznał Rukię? Jak wyglądał jego prawdziwy Bankai? O tym wszystkim opowiem wam już za chwilę. Zapraszam. Uwaga! W tym materiale będą pojawiać się liczne spoilery z retrospekcji o wydarzeniach poprzedzających początek przygód Ichigo. Abarai Renji z wyglądu jest młodym mężczyzną. Ma długie ognisto-czerwone włosy spięte w kucyk oraz brązowe oczy. Nosi na ciele plemienne tatuaże, których regularnie przybywa wraz z postępem fabuły. Często nosi też okulary, które nabywa w sklepie szkieł srebrnej latającej wróżki w Seireitei. Wiadomo, że Renji bardzo często niszczy swoje okulary, a cena każdej z par wynosi tyle, ile kilkumiesięczna wypłata Renjiego. Abarai jest bardzo dynamiczny, trochę nadpobudliwy i wyjątkowo pewny siebie. Często bywa zarozumiały i szczery do bólu. Nie boi się praktycznie niczego. Zawsze jest gotów do walki na śmierć i życie, by bronić swoich bliskich. Pod wieloma względami jest podobny do Ichigo i co za tym idzie, bardzo często próbuje z nim rywalizować. Podczas wydarzeń z anime pełni funkcję wicekapitana 6 oddziału Gotei 13, którego kapitanem jest Kuchiki Byakuya. Renji jest prawdziwym mistrzem władania mieczem. Był trenowany przez Ikkaku Madarame i w szermierce spokojnie jest w stanie mierzyć się z przeciwnikami na poziomie kapitańskim. Jego umiejętności władania kidą są przeciwieństwem do walki mieczem. Renji potrafi formować tylko najprostsze zaklęcia, a nawet z nimi ma czasem spory problem. Abarai posiada też olbrzymią wytrzymałość fizyczną i nawet pomimo ran, które wydawałyby się śmiertelne, potrafi otrząsnąć się i dalej kontynuować walkę. Jego Zanpakuto to Zabimaru, czyli wężowy ogon. W podstawowej formie jest zwykłą kataną z czerwoną rękojeścią. Duch jego miecza to pawian z ogonem węża. Jego Shikai uwalnia się po komendzie Zawyj Zabimaru. Przybiera on wtedy formę długiego, składającego się z 6 segmentów miecza. Każda następna część jest szersza od poprzedniej i posiada długie wystające kolce. Elementy te są połączone swego rodzaju linką, co pozwala na rozwijanie Zabimaru praktycznie na nieograniczoną odległość. Walka przy użyciu tego miecza przypomina walkę biczem. Abarai może wykonać maksymalnie 3 ataki rozwiniętym mieczem, a po każdej takiej sekwencji musi go na chwilę złożyć. Słowami Zawyj Zabimaru Renji uwalnia swój Bankai. Przybiera on formę olbrzymiego węża z głową w formie czaszki. W tej formie jego miecz nie służy już do cięcia, a do łapania przeciwników i miażdżenia ich o ziemię. Abarai jest w stanie wystrzelić z pyska węża potężny promień energii duchowej, ale musi się liczyć z tym, że po wykonaniu tej techniki Zabimaru rozsypie się na chwilę. Później w mandze okazało się, że tak naprawdę wcześniej Renji wcale nie uwalniał swojego pełnego Bankai. Ostateczna forma jego Bankai uwalnia się okrzykiem Su Zabimaru i w tej formie Renji zamienia się w prawdziwego, krótkodystansowego wojownika. Jego prawa ręka jest pokryta pancerzem i kończy się ostrzem, które przybiera różne kształty. Natomiast z jego lewego ramienia wyrasta dodatkowa ręka zwana Hihyo. Trzecia część jego Bankai to długi, kościany ogon owinięty wokół jego pasa służący do ataków dystansowych. Przejdźmy teraz do historii Renjiego. Renji pochodzi z 78 okręgu Rukongai Inuzuri i dorastał tam jako sierota. Był członkiem grupy biednych dzieciaków, które tworzyły namiastkę rodziny. Pewnego dnia podczas próby kradzieży wody poznali Rukię, która uratowała ich przed wściekłym sprzedawcą. Rukia dołączyła do grupy Renjiego i przez 10 lat prowadzili życie ulicznych włóczęgów, walcząc codziennie o przetrwanie. Przez ten czas zdali sobie sprawę, że on i Rukia posiadają energię duchową. Niedługo później, w efekcie śmierci ich znajomych z grupy, postanowili dołączyć do Shinigami i opuścić na zawsze biedne dzielnice Rukongai.
Dzięki posiadaniu energii duchowej szybko dostali się do Akademii Shino w Seireitei, gdzie musieli udowodnić swoją wartość przed kadetami z zamożnych rodzin. Udało im się zdać egzamin wstępny i szybko zostali przydzieleni do klas. Renji został przyjęty do klasy z podwyższonym poziomem, gdzie uczył się razem z Kirą i Momo. Po 2 miesiącach nauki Renji zarzucił Ruki, że ta nie stara się robić postępów i może zaprzepaścić swoją szansę na karierę. Sam zaraz potem wybrał się na pierwsze szkolenie Shinigami w świecie żywych. Abarai bez problemu radził sobie ze wszystkimi powierzonymi mu zadaniami. Kiedy po ciężkim dniu ich nauczyciel ogłosił koniec ćwiczeń, cała grupa została zaatakowana przez Hollowy. W starciu z potworami życie straciła dwójka studentów, Kanisawe i Aoge, a ich nauczyciel Hisagi został ciężko ranny. Sytuacja wydawała się beznadziejna, jednak w ostatniej chwili z opresji uratował ich Aizen oraz Jin. Po powrocie do Seireitei, Renji szybko chciał się pochwalić Ruki zdanymi egzaminami w świecie żywych. Spotkał ją w towarzystwie Kuchiki Byakuyi, który odchodząc sparaliżował Renjiego mocą swojego Reiatsu. Rukia poinformowała Renjiego, że zostanie przyjęta przez Byakuya do rodu Kuchiki, co będzie skutkować automatycznym zakończeniem studiów oraz dołączeniem do Gotei 13. Abarai szczęśliwy, że Rukia wreszcie zrealizuje swoje marzenia o rodzinie i dobrym życiu, gratuluje jej i obiecuje sobie, że kiedyś sam stanie się tak silny jak Kuchiki Byakuya. Niedługo potem Renji sam skończył akademię i również dołączył do Gotei 13. Na początku został przydzielony do 5. oddziału razem z Momo i Kirą, jednak niedługo potem został w ramach kary za niesubordynację przeniesiony do 11 oddziału, gdzie zaprzyjaźnił się z Ikkaku Madarame. 40 lat później Renji dostał list od Momo i Kiry, w którym dowiedział się o swoim awansie na pozycję wicekapitana 6. oddziału. Renji bardzo ucieszył się z tego powodu, ponieważ wiedział, że ta promocja pozwoli mu ponownie zbliżyć się do swojej przyjaciółki Ruki. Planował jej to powiedzieć zaraz po jej powrocie z 30-dniowej misji w Karakurze, ale jak wiemy, sprawy się trochę skomplikowały, bo to właśnie tam poznała ona Ichigo. I to tyle, jeśli chodzi o historię Renjiego. Proszę, ocencie mój film i dajcie znać, jak wam się podobało. Napiszcie, czy chcecie dowiedzieć się więcej. Będę regularnie dodawał materiały o bohaterach Bleacha, więc jeśli jesteś zainteresowany taką tematyką, zasubskrybuj mój kanał. Trzymajcie się, hej!